Puszek, siedząc na parapecie, nadsłuchiwał. Jego kocie uszko drgnęło. Spadająca gwiazda? To było jak początek jednej z jego dawnych, zmyślonych opowieści. Tym razem jednak postanowił podejść do tematu jak prawdziwy badacz.
Zofio, zwrócił się do sowy, która właśnie przysiadła na gałęzi dębu. Czy to prawda o tej gwieździe?
Zofia zamiast odpowiedzieć, spojrzała na niego dziwnie wymownie. W lesie jest wiele tajemnic, Puszku. Niektóre świecą, niektóre tylko udają.
Te słowa tylko rozbudziły ciekawość kota. Następnego dnia zebrał drużynę. Kicie z jej zapałem i Stefana, który węchem mógł przewyższyć nawet najbystrzejsze oczy.
Szukamy spadającej gwiazdy, ogłosił Puszek, ale tym razem naprawdę.
Las jesienią był miejscem magicznym bez żadnych kłamstw. Liście mieniły się złotem i czerwienią, a powietrze pachniało wilgotną ziemią i grzybami. Stefan szedł przodem, merdając ogonem. Tu coś jest! Warknął nagle, zatrzymując się przed starym, spróchniałym pniem. Pachnie inaczej. W środku pnia, w małym zagłębieniu, leżał kamień, nie byle jaki. Delikatnie pulsował miękkim, srebrzystym blaskiem. Las jesienią był miejscem magicznym bez żadnych kłamstw. Liście mieniły się złotem i czerwienią, a powietrze pachniało wilgotną ziemią i grzybami. Stefan szedł przodem, merdając ogonem. Tu coś jest! Warknął nagle, zatrzymując się przed starym, spróchniałym pniem. Pachnie inaczej. W środku pnia, w małym zagłębieniu, leżał kamień, nie byle jaki. Delikatnie pulsował miękkim, srebrzystym blaskiem.
To chyba meteoryt, wyjaśnił Puszek, który kiedyś słyszał, jak pani Ania czytała o tym Jasiowi. Kawałek prawdziwej gwiazdy.
Kicia patrzyła z zachwytem. Czy to znaczy, że spełnia życzenia? Wracając do domu, niespodziewanie spotkali starszą kotkę z sąsiedztwa, Zuzannę, która mrużyła swe zielone oczy z wyraźną niechęcią. Znowu jakieś kocie wymysły? Prychnęła. Puszek Kłamczuszek i jego bajki. To nie bajka, zaprotestowała Kicia, pokazując znaleziony kamień. Znaleźliśmy gwiazdę. Zuzanna obejrzała meteoryt z niedowierzaniem. To zwykły kamień z farbą, stwierdziła. Puszek już was nabrał. Słowa Zuzanny okazały się iskrą, która wznieciła pożar. Wieść o kocim kłamstwie rozniosła się po okolicy błyskawicznie. Nawet zwierzęta, które polubiły nowego Puszka, zaczęły patrzeć na niego z powątpiewaniem.
Myślałem, że się zmieniłeś, powiedział smutno Stefan, choć sam widział pulsujący kamień. Puszek po raz pierwszy poczuł gorycz bycia niewinnie osądzonym. Jego dawne kłamstwa wracały jak upiory, by podważyć obecną prawdę.
To niesprawiedliwe, szepnął do Sofii tej nocy. Tym razem nie zmyślam.
Prawda czasem potrzebuje świadków, odpowiedziała sowa mądrze. I czasu.
Punktem kulminacyjnym festiwalu miał być pochód z lampionami do lasu. Gdy rodziny z całej wsi zebrały się na skraju drzew, mały Jaś podszedł do Puszka z latarenką w kształcie kotka. Puszek, pokaż nam, gdzie jest ta gwiazda, poprosił. Wierzę ci. W sercu Puszka coś drgnęło. To zaufanie dziecka stało się największym darem. Poprowadził wszystkich do spróchniałego pnia. Kamień wciąż tam był, pulsując tym samym spokojnym światłem. Na widok znaleziska miejscowy nauczyciel pan Marcin, który był zapalonym astronomem, pobiegł z latarką. To naprawdę meteoryt! Wykrzyknął z zachwytem. To kawałek gwiazdy, która spadła przed laty. Puszek, dokonałeś wspaniałego odkrycia.
Słowa pana Marcina zmieniły wszystko. Niedowiarki poczuli wstyd, a Puszek po raz pierwszy doświadczył, jak smakuje prawda, gdy zostaje uznana przez wszystkich. Zuzanna podeszła niepewnie. Chyba cię przepraszam, Puszek. Przyzwyczaiłam się myśleć o tobie jako o kłamczuszku.
Każdy zasługuje na drugą szansę, odpowiedział Puszek, a w jego głosie nie było cienia triumfu, tylko ulga.
Tego wieczoru festiwal jesiennego światła nabrał nowego znaczenia. Nie chodziło już tylko o pamiątkę dawnej gwiazdy, ale o świętowanie prawdy, która w końcu zwyciężyła. Gdy Puszek leżał później na parapecie, obserwując migoczące lampiony, Kicia przytuliła się do niego. Wiesz, szepnęła, twoje życie staje się coraz lepszą opowieścią niż wszystkie twoje stare kłamstwa. Puszek mruknął z zadowoleniem. Zrozumiał, że najpiękniejsze historie to te, które pisze samo życie. Wystarczy tylko mieć odwagę w nich uczestniczyć i cierpliwość, by poczekać, aż prawda zatriumfuje. A światło prawdy, tak jak światło gwiazdy, którą znaleźli, zawsze w końcu przebija się przez mrok nieporozumień.